Rybki są już po pierwszej dolewce wody. Ja jeszcze dla pewności dodam taki lek, który używałem w trakcie, jak moje rybki kiedyś miały ospę. Można go stosować też odkażająco, profilaktycznie dolać do nowych rybek. Ja postanowiłem po 5 kropel do każdego woreczka dolać, tak żeby je zabezpieczyć na ten początek. To jest taki lek Costa Forte, który ja kiedyś używałem, jak moje rybki miały ospę. Wiem, że tu największe zagrożenie właśnie dla nowych rybek, zwłaszcza dla neonek, na początek zawsze jest ospa, więc profilaktycznie po 5 kropel do każdego woreczka. No i dobra, słuchajcie, minęło blisko półtorej godziny. Wlewałem, wylewałem wodę tak, żeby się już mniej więcej wymieniła. Więc myślę, że rybki są już w miarę zaaklimatyzowane. Czas wpuścić je do akwarium.
Ja oczywiście nie wlewam tej wody do akwarium, wyleję je wszystkie na siatkę i bezpośrednio z siatki przerzucę je do zbiornika, tak żeby nie wlać tej wody, w której one teraz pływają. Słuchajcie, padła mi bateria, więc nie nagrałem, jak już wpuszczam te rybki. Nagrywam następnego dnia, jak wróciłem z pracy, ale nawet i dobrze się złożyło, bo mogę Wam przynajmniej powiedzieć, co się wydarzyło. Tak na szybko. Sumiki szkliste, od nich zaczniemy. Przetrwały chyba dwie sztuki. To jest jedna. O, tam gdzieś z tyłu pływa. I druga gdzieś tam niedaleko. Reszta niestety skończyła... O, tak. Jak ten tutaj osobnik. I tak samo skończyło chyba 5 rodostomusów. Cała reszta żyje. Przede wszystkim ryby, na których mi najbardziej zależało, czyli Apistogramma borelli. Wszystkie 4 sztuki gdzieś tam sobie pływają. I co najlepsze, pływają dwie w jednym miejscu, dwie w drugim. Czyżby się już pary podzieliły? No wątpię, żeby tak maleńkie rybki już się podzieliły w pary, ale fajnie by było. Neonki zarówno czarne, jak i czerwone bezproblemowo przetrwały. Z tego się bardzo cieszę. Przetrwały sturisomy. Tu w tle za korzonkiem widzimy jeszcze jedną sumika szklistego. Też jeszcze żyje. Przetrwały otoski, ta jedna rozbora przetrwała. Co ja tu jeszcze wpuszczałem? No w zasadzie wszystko przetrwało, tylko sumiki się wypisały oraz wypisało się kilka rodostomusów. Przyczyna jest mi bliżej nieznana, ale podejrzewam jedno. Popełniłem błąd przy aklimatyzacji, bo to wniosek jest znaczy taki, że popełniłem błąd za szybko, widocznie przeprowadzona aklimatyzacja nieprawidłowo, niewłaściwie. No bo innego wniosku nie ma, jeżeli ryby padają w pierwszą dobę po wpuszczeniu do akwarium, no to na 100% jest to kwestia aklimatyzacji, tak? Dlaczego? Słuchajcie, no brak doświadczenia z mojej strony takiego, że ja zawsze kupowałem, słuchajcie, ryby w Szczecinie, więc na szczecińskiej wodzie, na szczecińskiej kranówce, a teraz kupiłem ryby z Łodzi, zupełnie innej wody i po prostu powinienem przeprowadzić tą aklimatyzację, podejrzewam, 2 albo i 3 razy dłużej.
z większą intensywnością, a ja zrobię po prostu tak, jak zawsze robiłem i podejrzewam, że te rybki no nie wytrzymały tego przejścia. Ja pamiętam, że jak rozmawiałem z jednym z sprzedawców, on się mnie bardzo pytał, jaka jest woda w Szczecinie. Powiedziałem mu, że 7,2 do 7,5. Mówi, że to dużo lepsza niż u nas, więc podejrzewam, w sumie nie zapytałem nawet, ile jest u nich, ale podejrzewam, że kwestia była taka, że no podejrzewam, oni wszyscy na RO lecą, tak? I być może dlatego u mnie to nie zadziałało. Słuchajcie, jest trzeci sumik szklisty. Nie wiem, czy będzie widać. W statku, zobaczcie, w dziurze siedzi. Haha, czyli możliwe, że się gdzieś tam jeszcze chowają. No w każdym razie te trzy widzę i jeszcze dwa trupy widzę. A co do reszty, no to jeszcze nie wiem. No zobaczymy. No myślę, że sumik szklisty to jest w ogóle ryba, którą wziąłem. Mówię tak fajnie, może się coś uda z tego, jak nie, to mówię trudno, chociaż szkoda, bo to dosyć droga ryba. Ale słyszałem, że też właśnie duży problem jest z aklimatyzacją tych ryb, że naprawdę trzeba ją dobrze przeprowadzić. I podejrzewam, że to jest na tyle delikatna ryba, że tu popełniłem błąd przy aklimatyzacji. No bo reszta ryb, jak widzicie, sobie pływa, wcina sobie teraz rozwielitki i w miarę dobrze się ma. Poza, mówię, rodostomusami i tymi sumikami szklistymi. No dobra, tak jak mówiłem, rybki zostaną tutaj co najmniej 2 tygodnie. Jeżeli przez 2 tygodnie nie pokażesz to żadna, nie wiem, ospa, nie ospa, jakieś inne objawy, no to one trafiają do 720, bo takie jest ich przeznaczenie. Tutaj zostaną jedynie otoski. Nie wiem teraz, czy wszystkie, czy tylko część. Zostaną na pewno sturisomy 4, bo dwie chcę odłapać i wrzucić tam, chociaż już widzę, że nie będzie to łatwe, bo już gdzieś tam się porozchodziły po korzeniach. A chociaż jedna tu siedzi na statku, to by można było łatwo złapać. No dobra. Nic, tyle. Część rybek mi padła, reszta żyje. Trochę jestem smutny, ale i tak dobrze wyszło. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć.